Nie jest dla mnie powodem do chluby to, że głoszę Ewangelię. Biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii, mówi święty Paweł w dzisiejszym drugim czytaniu. Drodzy, gdzieś tam w ramach rozmów kolędowych jedna pani do mnie mówi: proszę księdza, tylko te historie o kobietach, tylko te opowieści w kazaniu o kobietach, wiecznie o tych biednych kobietach, o mężczyznach tak mało. No, drogie panie, jeśli mężczyzna, jeśli ksiądz mówi o kobietach, to bardzo dobrze. Zresztą wszyscy mężczyźni ciągle mówią o kobietach, ciągle myślą o kobietach i to jest naturalne. No ale w niektórych przypadkach, trzeba to uczciwie powiedzieć, to mówienie o kobietach jest pewnym odreagowaniem, bo w domu, wiadomo, ostatnie zdanie należy do męża i ono brzmi zawsze tak, kochanie. Więc żeby sobie panowie czasami gdzieś odbili, no to muszą znaleźć inne okazje, żeby właśnie o kobietach powiedzieć. Więc właśnie, żeby nie było o kobietach, żeby nie było, że jest szowinistycznie, no to jeden ksiądz opowiadał taką historię, jak to małżonkowie kupili sobie bardzo groźnego psa. O takiego właśnie. I któregoś dnia wrócili z pracy samochodem, no i zobaczyli, ten pies biegał po podwórku sobie i zobaczyli, że on jest jeszcze groźniejszy niż był. Taki, że faktycznie nawet sami domownicy, gospodarze nie bardzo mogą do niego podejść. Ponieważ wszystko mieli tam na piloty, to udało im się samochodem wjechać do garażu. No wjechali do tego garażu, siedzą w tym samochodzie i co tu począć? Jak się wydostać? Jak dojść do domu? Jakoś tego psa trzeba pokonać, jakoś przez tego psa trzeba przejść do tego domu. Rozgląda się mąż tak po ścianach garażu, a tam miał takie ubranie robocze, taki waciak. I mówi: wiesz co, kochanie, ubiorę cię w tego waciaka i puszczę cię przodem, bo mówią, że ponoć psy kobiet nie gryzą. Prawda? Ale widzicie, czasami spotykamy w naszym życiu takich właśnie panów. Czasami się tacy panowie zdarzają, że zawsze jakieś obowiązki, jakąś odpowiedzialność będą na kogoś innego zrzucać, tak? Do urzędu nie pójdzie, no bo po co? Lepiej to żona na pewno załatwi, jak ona to załatwi, no to będzie dobrze. Do sklepu nie pójdzie, no bo to domena kobiety. Ona jak pójdzie, to zrobi porządne zakupy, a ja jak pójdę, to na pewno coś namieszam. Do lekarza nie pójdę, bo po co? Żona mi pójdzie załatwić recepty i mam sprawę załatwioną.
Ostatnio to nawet słyszałem hit sezonu, że jeden student oblał egzamin na studiach i wysłał do profesora swoją staruszkę babcię z laseczką, żeby ona mu załatwiła zdanie egzaminu, no bo jak zobaczy profesor taką biedną, starszą panią, to od razu serce mu zmięknie. No i właśnie, czasami się tacy panowie zdarzają. Ale widzicie, podobne sytuacje zdarzają się też na przykład na płaszczyźnie naszej parafialnej. Trochę mnie to przeraża, jak właśnie ludzie młodzi wysyłają starsze osoby, czy to babcie, czy to mamusie, żeby coś mu załatwiła w kancelarii parafialnej, żeby mu załatwiła jakieś zaświadczenie. No oczywiście dzisiaj wszyscy dużo pracują, wszyscy są zabiegani, czasami te godziny kancelarii tak się nie składają, żeby ci zapracowani mogli przyjść. No to wszystko rozumiemy, no ale mimo wszystko w pewnych kwestiach formalnych, w kwestiach niektórych dokumentów, no nie da się czegoś załatwić bez udziału zainteresowanych. No chociażby taka metryka chrztu, która jest do ślubu wydawana, no to jest dokumentem, który w sumie zawiera dane osobowe. No i ten dokument powinien od razu trafić w ręce zainteresowanego. Nie o to chodzi, żeby go wystawiać osobom postronnym, tylko właśnie, żeby on trafił od razu do osoby zainteresowanej. Oczywiście można wydać taki dokument innej osobie, no ale dobrze by było, żeby ta osoba miała jakieś upoważnienie do tego, że ona faktycznie chce ten dokument wziąć w jakimś konkretnym celu i przekazać tej osobie, której ten dokument dotyczy. Albo inna kwestia, takie zaświadczenie, że ktoś może zostać chrzestnym. No, warto pamiętać, że po pierwsze takie zaświadczenie wydaje się parafianom, czyli ludziom, którzy formalnie, faktycznie, normalnie mieszkają na terenie danej parafii i są parafianami, tak? A po drugie, wiecie, przy wydawaniu takiego zaświadczenia zwykle odbywa się rozmowa duszpasterska, czyli ksiądz jakby mówi tej osobie, czy wiesz, co to znaczy być chrzestnym, czy nadajesz się na chrzestnego, może jakieś potrzebujesz wskazówki do tego, aby być chrzestnym. No i dlatego pewnie głupio załatwiać tego typu zaświadczenie przez babcię czy mamę. Zresztą warto też o tym pamiętać, że w sekretariacie Konferencji Episkopatu Polski jest taka komórka, tak? Taki urząd jak Kościelny Inspektor Danych Osobowych. No i on księży od czasu do czasu przestrzega przed nadużyciami właśnie w tej materii ochrony dóbr, ochrony danych osobowych, tak? Tych właściwych dokumentów. Zresztą mogą się też zdarzać, on też nas przed tym ochrania, jakieś prowokacje, że ktoś typowo przyjdzie, żeby zdobyć dokument dla innej osoby pod pretekstem właśnie, że ta osoba go prosiła, a później właśnie powiedzieć, że tu konkretnie w tej parafii, w tym miejscu no, nie są dotrzymane procedury związane z ochroną danych osobowych, tak? Więc odpowiedzialni księża nie mogą sobie na to poradzić, no bo gdy przyjdą kary administracyjne, to co? Nikt z parafian nie zapłaci, tylko powiedzą, o, jak nie dopilnował, no to niech on teraz płaci, nikt za niego przecież tego nie będzie robił. O, ale to zrzucanie takich obowiązków na innych jest też możliwe właśnie na tej płaszczyźnie naszego życia religijnego. Bo popatrzcie, Pan Jezus nas zaprasza, żebyśmy głosili Ewangelię. Wszyscy przecież jesteśmy uczniami, uczennicami Pana Jezusa. Tak, wszyscy tworzymy Kościół, nie tylko kapłani, bo kapłani są w pewnym mniejszym procencie tymi, którzy Kościół tworzą. W większym procencie są właśnie pozostali wierni. A my czasami przyjmujemy taką postawę wycofania. A po co ja będę mówił? A co ja się będę narzucał? Niech inni mówią o Panu Jezusie, niech inni bronią Kościoła. A święty Paweł dzisiaj mówi krótko, biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Zatem głoszenie Ewangelii to nie jest tylko moje prawo w sumie, ale to jest także mój obowiązek. Popatrzcie, apostołowie na początku się bali. Byli zamknięci w wieczerniku, przerażeni tym, co się wydarzyło. Bali się pójść i głosić Ewangelię. Kiedy się dopiero odważyli? Skąd nabrali radości, odwagi, siły do tego, żeby głosić Ewangelię? Wtedy, kiedy otrzymali Ducha Świętego. Kiedy Duch Święty stąpił na nich. Mieli swoją wiarę, mieli łaskę Boga i to im pozwoliło, żeby poszli, głosili Ewangelię, no i nawet złożyli swoje życie w ofierze za Chrystusa, tak? Bo przecież wszyscy apostołowie z wyjątkiem świętego Jana przecież zginęli śmiercią męczeńską, bo wyznawali wiarę w Jezusa Chrystusa. Dlatego gdy zastanawiamy się, po co nam w ogóle było bierzmowanie, po co był nam ten sakrament, no to właśnie między innymi po to, żebyśmy mieli odwagę. Odwagę od Ducha Świętego, żeby być uczniami, świadkami Pana Jezusa. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz opowiadał o takiej historii, która się wydarzyła w Budapeszcie na Węgrzech. Tam do autobusu miejskiego w pewnym momencie, gdy on sobie jechał, na przystanku wsiedli skini, tak? Wiemy, jak wyglądają, domyślamy się, że spotkanie z nimi nie zawsze należy do przyjemnych spotkań, czasami nawet spojrzenie samo na nich już może przestraszyć.
Więc weszli. Okazało się, że wszystkie miejsca w autobusie pozajmowane. Starsi ludzie tak sobie siedzieli, pozajmowali te wszystkie miejsca. Więc tam troszeczkę zaczęli oni narzekać. Ta właśnie młodzież tak troszeczkę zaczęli używać brzydkich słów. Taki jeden guru od nich mówi: fajnie by było, jakby był taki proszek. Co jakby tym proszkiem tak sypnąć, to te wszystkie staruchy by poumierały i my byśmy wtedy mieli dużo wolnego miejsca w autobusie. A taka starsza pani, babuleńka mówi: spokojnie, chłopczyku, jak będziesz w naszym wieku, to na pewno taki proszek już wymyślą. No właśnie, prawda? Czyli widzicie, my potrzebujemy Ducha Świętego do tego, abyśmy mieli odwagę. Odwagę mówić o Panu Bogu. Duch Święty jest nam potrzebny po to, abyśmy głosili nie własne słowo, ale słowo Jezusa Chrystusa. Dzisiaj mamy wokół nas za dużo wyobrażeń o Jezusie Chrystusie, a za mało wiedzy o Jezusie Chrystusie. To jest niestety też dramat nas, uczniów Chrystusa, że my czasami mamy za mało wiedzy o Jezusie, a za dużo naszych wyobrażeń. Każdy sobie opowiada, a dla mnie to Jezus jest taki, a według mnie to Jezus to czy tamto. No dobrze by było tego Pana Jezusa jednak poznać na podstawie Księgi Objawienia. No i podobnie jest z Kościołem. Ilu ludzi, którzy są poza Kościołem, zamiast poznać wspólnotę Kościoła, to mają pewne wyobrażenia o Kościele, tak? Budują tym samym jakiś taki trochę zakłamany obraz Kościoła. No bo zobaczcie, jak posłuchacie, to usłyszycie, że my Kościół, my oto Kościół, jacy jesteśmy dzisiaj? Jesteśmy zacofani, że jesteśmy niedouczeni, że jesteśmy nietolerancyjni, albo tak zupełnie nie przypominamy w swoim postępowaniu tego, który jest naszym założycielem, czyli samego Jezusa Chrystusa. No tylko tak. Gdyby to była prawda, że my nie przypominamy Jezusa Chrystusa, gdyby to była prawda, że jesteśmy nietolerancyjni, to dzisiaj już byśmy zdążyli poniszczyć wszystkie domy tych ze strajku kobiet i tych, którzy biegają po ulicach z błyskawicami. Już byśmy sobie dzisiaj z nimi poradzili, gdybyśmy byli nietolerancyjni, gdybyśmy nie żyli według tego, co nam mówi Jezus Chrystus. My tymczasem przyjmujemy inną postawę. Bijemy innych ludzi na łeb, na szyję naszą miłością. Miłością, którą czerpiemy od Jezusa Chrystusa.
Miłością, której nas uczy Jezus Chrystus. Nie zawsze w 100% nam to wychodzi idealnie, ale jednak mimo wszystko przykazania Boże nie są dla nas obojętne, bo staramy się być obecni w tym świecie, staramy się wpisać w ten świat i staramy się, żeby w tym świecie było bardzo dużo Jezusa Chrystusa. Przecież o pierwszych chrześcijanach też bzdury gadali, tak? Nazywano ich kanibalami, bo rzekomo jedzą ciało jakiegoś tam Jezusa. No tak pisali w Cesarstwie Rzymskim, żeby zdyskredytować chrześcijan. No więc pewnie i dzisiaj znajdą jakieś inne argumenty, żeby nas zdyskredytować. Ale my mimo wszystko będziemy na łeb, na szyję bili innych miłością, którą czerpiemy od Jezusa Chrystusa. Widzicie? Wszystko to po to, żebyśmy realizowali nasze powołanie. Nasze powołanie chrześcijańskie. To powołanie, które wyprowadzamy z Pisma Świętego. Gdy już tak mówię o powołaniu, to może trochę z przymrużeniem oka. W jednej parafii się odbywała uroczystość prymicyjna i właśnie taki byli zaproszeni goście. Msza prymicyjna, tak, pierwsza msza nowego, wyświęconego księdza i taki jeden starszy już staruszek ksiądz opowiada, który się przyglądał, jak ten młodzieniec dorastał gdzieś tam w parafii. Mówi, ja to od początku wiedziałem, że Boguś będzie księdzem. Od początku wiedziałem, że on będzie księdzem, bo tak ładnie służył przy ołtarzu, a jak widział pieniążki, to mu się z radości ręce trzęsły. Także widzicie, no oczywiście to jest z przymrużeniem oka, ale każdy z nas ma swoje powołanie. To powołanie, które musimy wypełnić. To powołanie, które musimy rozeznać. I według tego powołania musimy żyć. To tak na roczek się czasami dzieciom tam układa jakieś przedmioty, żeby dotknęli i wtedy będziemy wiedzieli, w którą stronę w swoim życiu pójdą, co tam wybiorą. Kiedyś do jednego rabina przyszedł taki właśnie młody Żyd, ojciec taki, który miał synka rocznego, mówi: rabbi, ja to bym się chciał dowiedzieć, kim ten mój syn będzie, jak dorośnie, jak to sprawdzić, kim ten mój syn będzie. A rabbi do niego mówi: no to bardzo proste, połóż takie trzy rzeczy przed nim, no i w zależności od tego, co chwyci, no to taki właśnie będzie. Połóż przed nim księgę Pisma, połóż przed nim Torę, połóż przed nim, co tam, pieniądze i połóż przed nim alkohol. Jak chwyci tą Torę, tą księgę prawa Bożego, świętą księgę, no to wiadomo, zostanie rabinem. Jak chwyci te pieniądze, o, to będzie biznesmen, będzie dobry przedsiębiorca. No jak chwyci alkohol, no to nic z niego nie będzie. Żyd przychodzi po paru dniach Mówi, no rabbi, zrobiłem tak, jak sugerowałeś. Wziąłem, ustawiłem te trzy rzeczy, trzy przedmioty, no i czekałem, co tam synek złapie. No i jaki efekt? No niestety chwycił wszystko naraz. Wszystko naraz chwycił, a to spokojnie będzie księdzem katolickim. Oczywiście, wiecie, my to sobie z przymrużeniem oka mówimy, żartujemy sobie, bo Ewangelia jest radosna i nasze życie musi być radosne, bo ten świat jest czasami smutny, więc Słowo Boże musi nas napełniać jakąś radością, ale właśnie o to chodzi, żeby każdy z nas rozeznał swoje powołanie, tak? Czy każdy z nas później jak już rozezna, żeby był wierny swojemu powołaniu. Jak już wybrałeś życie małżeńskie, wybrałeś życie kapłańskie, no też niektórzy wybierają życie w samotności ze względu na Chrystusa, ze względu na służbę innym ludziom, tak? Mają do tego prawo, z tego tytułu też wybierają. Ale gdy już mamy to swoje powołanie życiowe, to musimy też pamiętać, że ciągle mamy to powołanie chrześcijańskie. Ono się musi zgrać z tym naszym powołaniem życiowym. Czyli mamy robić wszystko to, co jest właściwe dla naszego stanu, a jednocześnie musimy robić wszystko to, co jest właściwe dla naszego powołania chrześcijańskiego. Dlaczego? Dlatego, że nas do tego zaprasza Pan Jezus. Pan Jezus przez dzisiejsze Słowo Boże mówi nam, żebyśmy nie rezygnowali z naszego powołania, tego chrześcijańskiego, żebyśmy je wiernie wypełniali, żebyśmy się nie wymawiali od obowiązku głoszenia Ewangelii, tak jak dzisiaj do nas mówi święty Paweł, nie jest dla mnie powodem do chluby, mówi apostoł, to, że głoszę Ewangelię. Po prostu to jest mój obowiązek. I dodaję, jako taką też nauczkę dla nas wszystkich, biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Amen.